Był sobie raz młody człowiek, który marzył o tym, żeby polecieć w kosmos. Co wieczór siadał na werandzie i patrzył w gwiazdy i marzył. I któregoś dnia po powrocie ze szkoły spotkał człowieka, który powiedział, że spełni jedno jego marzenie. Nie uwierzył mu, bo miał umysł ścisłego naukowca i wierzył tylko w metodologię naukową, ale ten człowiek nie ustępował. Mówił, powiedz życzenie, a ja je spełnię. I młody zaczął coś podejrzewać. Myślał, na pewno świr, a ja nie mam przy sobie gazu, lepiej się ulotnię. I uciekł. Wrócił do domu, a tam znalazł w kuchni ojca, który leżał zemdlony. Okazało się, że miał zawał serca i trafił wkrótce do szpitala. Nasz młody protagonista czuł się źle, ale przez to wszystko zapomniał o tamtym dziwnym człowieku. Nazajutrz spotkał go jednak znów i ten znowu powiedz życzenie, a ja je spełnię. I tak w kółko. Ale młody machnął ręką i poszedł dalej. Sytuacja powtarzała się cały tydzień, aż w końcu młody człowiek wydarł się na podejrzanego typa, żeby dał mu spokój, bo wezwie policję. A gdy wrócił do domu, okazało się, że jego matka również zaniemogła i trafiła do szpitala. Młodzieniec był rozbity i nie mógł się skupić na nauce. Na szczęście tamten obcy człowiek już się nie pojawił. Nasz bohater uczył się pilnie, ale szło mu to coraz oporniej, dopadały go wątpliwości, czy da radę, co się stanie z nim, jeśli starzy umrą i tak dalej. Normalne obawy wieku młodzieńczego. W końcu jednak rodzice umarli i młody musiał dorabiać na życie wieczorami, zaprzepaścił naukę, marzenie przestało się liczyć. Któregoś razu, gdy wieczorem zmarnowany stał na moście, Pojawił się znów ten człowiek, który wówczas chciał spełnić jego marzenie. Powiedział: masz jeszcze jedną, ostatnią szansę. Mogę spełnić twoje marzenie. Młody bez wahania powiedział: chcę się cofnąć w czasie i wszystko naprawić. Wtedy tamten człowiek powiódł go alejką do jakiegoś domu, kazał wejść do środka, a tam stało jakieś niesamowite urządzenie, kulista komora z lśniącego metalu, wewnątrz pełna przełączników i ekranów. I tamten człowiek powiedział naszemu bohaterowi, już nie takiemu młodemu, bo minęło parę ładnych latek: możesz wrócić do czasu, który uznasz za stosowny, ale nie możesz okazywać spotkanym tam ludziom, że jesteś z przyszłości. To zrozumiałe, odparł protagonista. Pomyśleliby, że jestem świrem. Jest jeszcze jedna rzecz, którą mogę dla ciebie zrobić, powiedział tamten człowiek. Mogę ci przekazać lekarstwo na wszystkie znane dziś choroby układu krążeniowo-oddechowego. Skąd to masz? Zdziwił się tamten, bo pozostało w nim coś z podejrzliwości naukowca sceptyka. Widzisz, jestem z jeszcze dalszej przyszłości i tam jest to na porządku dziennym. Dlaczego nie powiedziałeś mi wcześniej? Ponieważ czy uwierzyłbyś mi? No, w sumie nie. No właśnie, bierzesz czy nie? Chłopak wziął lekarstwo i wrócił w czasie do momentu, kiedy jego rodzice jeszcze żyli. Podglądał ich przez okno domu i łzy kręciły mu się w oczach, bo nie mógł ich przytulić i powiedzieć, jak bardzo ich kocha. Wtedy zobaczył z daleka siebie samego z młodych lat. Podbiegł do niego, znaczy do siebie, i przez ułamek sekundy chciał powiedzieć mu całą prawdę, ale to było niemożliwe i zdał sobie z tego sprawę. I jedyne, co mu przyszło do głowy, uświadomiło mu, że to wszystko już się zdarzyło i ta świadomość sparaliżowała go tak, że nie był w stanie nic innego powiedzieć, więc wykrztusił tylko: powiedz jedno życzenie, a ja je spełnię. Dzieciak wyglądał na przestraszonego i szybko go zbył, uciekając do domu, a nasz protagonista, w starszej wersji, rozpłakał się nad swoją bezradnością. Postanowił się nie poddawać, ale za każdym razem, gdy widział gniewne oczy młodego siebie, wszystkie mądre słowa zamierały mu w gardle i cały czas mógł wypowiadać jedynie kwestię dżina. Otóż, gdy przez tydzień prób zrozumiał, że lekarstwa nie uda mu się wcisnąć młodemu sobie za żadne skarby, poszedł do knajpy i upił się z rozpaczy. Ale później wziął się w garść i wpadł na inny pomysł. Teraz, gdy emocje po stracie rodziców były bowiem mniej bolesne przez upływ czasu i żałoby, mógł się bardziej skupić na czymś innym.
I zaczął potajemnie chodzić do szkoły. Podkradał młodemu sobie podręczniki i zeszyty, podsłuchiwał pod drzwiami w czasie lekcji, kuł na potęgę jak jeszcze nigdy dotąd. Zawziął się, bowiem wiedział, że nic więcej mu w życiu nie pozostało oprócz marzenia z dawnych lat. Sypiał w garażu swojego rodzinnego domu, bo pamiętał, że w tamtym czasie nigdy do niego nie wchodził, więc nie mógłby siebie zobaczyć. Dzięki temu, że wiedział, co robił w młodości, teraz mógł żyć obok siebie, nie narażając się na wydanie siebie samego. I kuł, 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 aż w końcu dostał się na upragnione studia i tam już bez obaw o spotkanie siebie młodszego uczył się zatwardziale, dostał stypendium, a wkrótce dzięki swoim osiągnięciom zdobył stanowisko w NASA i mnóstwo przydatnych znajomości. Dążył do swojego celu, skupiając się obsesyjnie tylko na nim, wiedząc, że nic innego w życiu mu nie zostało, zwłaszcza że tamten człowiek z przyszłości więcej go nie odwiedził. W międzyczasie spotkał kobietę, w której się zakochał i jakiś czas później przyszedł na świat jego syn. I wtedy się dowiedział, że może się załapać na lot w kosmos. Był podekscytowany do granic możliwości, a żona bardzo go kochała, dlatego nie robiła mu przeszkód. Przeszedł wszystkie szkolenia i później uzyskał akceptację. Mógł spełnić marzenie i polecieć do gwiazd, jak pragnął od najmłodszych lat. Tego wieczoru usypiał swojego synka i patrząc na niego, przyszło mu do głowy, że przecież może z tego lotu nie wrócić żyw, więc warto byłoby zostawić coś po sobie. Siadł więc przy biurku i spisał całe swoje życie, a łzy ciekły mu po policzkach i wsiąkały w papier. Następnego dnia był wielki dzień. Odliczanie. Cztery, trzy, dwa, jeden, zero i rakieta wystrzeliła w kosmos, unosząc swoje metalowe cielsko z niewiarygodną siłą, wyrywając się z objęć opiekuńczej wręcz miażdżąco grawitacji. Z przestrzeni kosmicznej przesyłał żonie poprzez Skype swoje przepełnione nieskończoną jak wszechświat i czas radością słowa i łzy, a ona płakała i radowała się wraz z nim. Niestety powrotny lot nie zakończył się szczęśliwie. W pomarańczowo-białych płomieniach BUM! Kadłub rozniósł się w pył wskutek jakiegoś błędu technicznego. Syn jego nie poznał go osobiście. Miał tylko nagranie ze Skype'a, które matka przezornie utrwaliła na M P cztery oraz list autobiograficzny, który czytał kilkaset razy w roku, aż znał na pamięć każde słowo, każdą kreskę, każdy kleks od łzy.
Były to już wspaniałe czasy pod względem rozwinięcia technicznego. Syn, zafascynowany fizyką, poszedł na takież studia i wraz z przyjaciółmi dokonał wiekopomnego wynalazku machiny do podróży w czasie. Wtedy, gdy udał im się pierwszy eksperyment, wiedział już dobrze, co musi zrobić. Wrócił do domu i spytał matkę, co zostało po jego ojcu. Matka podała mu pudło z ubraniami, nie wiedząc, o co mu chodzi, ale syn był pewien, że ma rację. Przetrzepał wszystkie kieszenie i znalazł to, czego szukał. Fiolkę z tajemniczym lekarstwem. Wsiadł w machinę, kiedy nikt nie patrzył, bo nie wolno było używać tego do celów osobistych, ale on wiedział, że to zrobi, bo to zrobił. I wrócił w czasie do czasu, gdy jeszcze nie było go na świecie, czyli do momentu, gdy jego ojciec był mniej więcej w jego wieku. Odegrała się scena, którą już znacie, i syn naszego początkowego protagonisty poszedł w miejsce, w którym przez te wszystkie lata czekał na niego wehikuł czasu, pozostawiony tam przez jego ojca, gdy ten postanowił nie wracać w czasie. Po czym wrócił do swoich czasów, tak, że nikt się nie zorientował. Wrócił do domu i długo płakał w poduszkę, sam nie wiedząc czemu. A później nagle poderwał się na równe nogi i zbladł, bo zdał sobie sprawę z tego, że nie ma pojęcia, skąd się tak naprawdę wzięło lekarstwo w tej fiolce.